Wrocławski ogród zoologiczny mimo epidemii koronawirusa stale się powiększa. Tym razem w kwietniu w ZOO Wrocław urodziły się 4 lemury katta. Jest to gatunek skrajnie zagrożony.
Narodziny maluchów w naszym ogrodzie są bardzo wesołym zdarzeniem. Są powodem do naprawdę dużej radości dla takiego gatunku, który traci siedliska, jest go coraz mniej i jest to nadzieja na przyszłość, że będziemy mogli je przywrócić naturze.
Wszystkie lemury są endemitami, czyli mieszkają na jednej wyspie Madagaskarze. Sytuacja tych ssaków jest trudna. Przez ostatnie 20 lat populacja lemurów katta spadła o 97%.
I zostało ich w naturze mniej niż w ogrodach zoologicznych. W naturze jest ich około 2500, a w ogrodach zoologicznych i innych parkach narodowych około 4000.
4 maluchy czują się dobrze, mają około 2 tygodni.
To jest okres, kiedy z brzucha mamy przenoszą się na plecy, wciąż jednak będą piły mleko. Dopiero za jakieś 2 miesiące zaczną się powoli samodzielnie poruszać, próbować wszystkiego.
Lemury katta i inne zwierzęta zoo można poznać dzięki cyklowi Domowe Zoo, który jest dostępny na Facebooku Ogrodu Zoologicznego. Dzięki spotkaniom można się dowiedzieć wiele ciekawostek na temat zwierząt.
Słoń dziennie zjada około 100 kg pokarmu roślinnego. Podstawą tego pokarmu jest siano, słoma, latem świeża trawa, a także gałęzie. I tutaj Wam teraz pokażę, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, dobrze widać. To są fragmenty zębów trzonowych słoni. Słoń takie zęby posiada 4, jeden ząb jest mniej więcej tej wielkości. I w swoim życiu słoń te zęby wymienia nawet pięciokrotnie.
ZOO Wrocław zaprasza również do wsparcia zwierząt poprzez zakup biletu na przyszłość.
Wprowadzamy sprzedaż biletów, których ważność będzie jeden rok. Można je będzie kupić przez internet, to będą vouchery i po przyjściu do zoo na tej podstawie będą Państwo wchodzić w ciągu najbliższego roku. Nie chcemy niczego za darmo, ale pomoc jest nam teraz naprawdę bardzo, bardzo potrzebna.
Więcej informacji na temat biletu na przyszłość można znaleźć na stronie ZOO Wrocław. Echo24, Marta Wrońska.